Witamy Was w kolejnym filmie, prosto tutaj z portu Bodo. Zobaczcie, czekamy na prom. Jest godzina 5:40, mamy wypłynąć o 6, no ale zobaczymy, czy nam się uda, bo tych aut jest...
Jest mnóstwo.
Jedna tura popłynęła o 4. No i teraz będziemy próbować się dostać na wyspę Vaerøy. No ale zobaczymy, czy nam to się uda. Także trzymajcie kciuki, a my czekamy cierpliwie, zobaczymy, może się uda. Jest szansa na wjazd. Pan już jest przed kamperem, który stoi przed nami. No i zobaczymy, czy nas wpuszczą, więc jest nadzieja duża, że nam to się uda według planu.
Ja tylko patrzę, czy ten drugi tam chodzi z tyłu do tamtych, ale nie widzę go.
Nie no, myślę, że skoro stoimy tu od wczoraj, a dojechały osoby tutaj rano, godzinę temu, czy półtorej, no to mamy pierwszeństwo przed tymi osobami.
O nie, tam jest.
Jest takie logiczne by to było, no ale zobaczymy, jaki mają tutaj system działania. No i powiem Wam, że jest dobrze, prawdopodobnie wjedziemy, tylko jest taki mały myk. Kiedyś oglądaliśmy filmiki i tutaj właśnie jak osoby tutaj z obsługi chodziły, mówiło się do mikrofonu swoje dane, imię, nazwisko i kraj pochodzenia, a teraz trzeba z tego kodu QR, który tam jest, zeskanować sobie ten kod właśnie i wpisać wszystkie dane i potem wyświetla nam się kod QR na telefonie i pan będzie szczytywał gotowca takiego. Także taka mała tutaj informacja, jeśli ktoś będzie tutaj płynął sobie właśnie z Bodo do Moskenes, Vaerøy czy Rost. No ale jest ok. Pan powiedział, żeby tylko szybko to zrobić. Mamy ogarnięte, więc jest naprawdę duża szansa, że wjedziemy.
I udało się. Wjeżdżamy na prom na Vaerøy. Tylko on jest tak doładowany, że ciekawe, gdzie nas puszczą, na górę czy na dół.
Tak wygląda prom. Zobaczcie, auta jeszcze wjeżdżają. My tutaj stoimy jako jedyni przyczepą. Za nami stoi kamper na takim już tutaj pochyle. A my idziemy szukać jakiegoś miejsca na promie i zobaczyć w ogóle, jak ten prom wygląda. Także jeszcze tutaj panowie upychają. No tych aut weszło naprawdę bardzo dużo. Prom jest dwupoziomowy co najmniej, z tego co widzieliśmy. Zresztą chyba też widzieliście na kamerce, na filmie. A my teraz idziemy się odnajdywać.
Tu mamy jakieś wejście. Passenger. To do góry passenger. Nie można z psami chyba.
Nie można z psami na górę. Trzeba mieć je w specjalnej klatce i chyba na dół się z nimi schodzi.
Aha, no to widzicie.
Chociaż tam na dół i pisze, że samochody chyba, nie?
Pet. To zwierzęta.
Aha.
Idziemy.
Tak czytałam właśnie, że na górę nie można, trzeba mieć specjalną klatkę chyba.
Także wdrapujemy się na górę. Takimi ładnymi schodami. No i zaraz będziemy wam pokazywać, jak tutaj dalej wszystko wygląda. Tam jak widzicie, jest restauracja. Toalety. Także jakoś tutaj się ogarniemy. Oj, bym jeszcze się przewrócił. Zobaczcie, tak wygląda tutaj pokład promu. Fotele jak w samolocie. Tu jest jakiś bar. No i tutaj też są stoliczki, krzesła. Więc tak to wygląda tutaj na promie. Wybraliśmy takie miejsca. Siedzimy tutaj w ostatnim rzędzie jak w kinie. Będziemy mieć taki widok. Ale zobaczcie, jakim promem płyniemy. Polski akcent. Prom wyprodukowany w Gdańsku. Także nasza Polska jest słynna. Jak tam, misiaczku? Wyspałeś się? Chyba nie bardzo. Kiepsko. Co? A misia? Też się wyspałeś, czy się nie wyspałeś? Misia się nie wyspała, bo poszła spać około pierwszej. I tak było widno dzisiaj już. Także my tutaj się teraz rozgościmy i będziemy potem się widzieć już podczas rejsu. I wystartowaliśmy z portu w Bodo. Także jest naprawdę dobrze. Zaryzykowaliśmy trochę to wypłynięcie, no i opłacało się. Także ryzykujcie. Dopłynęliśmy teraz do Moskenes. Zobaczcie, auta, które płyną do Vaerøy, zostają tutaj z jednej strony i z drugiej strony. Tu pan podnosi rampę. No i będzie załadunek teraz aut, które będą płynąć do Vaerøy, no i do Bodo. No i powolutku odpływamy z Moskenes. Żadne auto nie wjechało na prom, więc nie wiem, jak to się tutaj odbywa. Myślałem, że oni będą tutaj się pakować.
I że będą transportowani dalej. No tak to prom. Nie wiem, czy się obrócimy i wiadomo od drugiej strony. No zaraz będziemy patrzeć. No i jednak nie odpływamy. Statek tylko się obrócił i wjeżdżają auta, te, które właśnie tam czekały w Moskenes w porcie. Będziemy płynąć sobie zaraz do Vaerøy.
I wyjeżdżamy z promu powolutku. Powolutku, powolutku. Takim promem płynęliśmy, zobaczcie. Wcale nie taki duży. A pomieścił sporo samochodów. Kamperek też tu chyba wjeżdża.
No właśnie to gdzieś tu pokazuje, że tu można jechać na kemping i nawet jest znak.
Ostro w prawo.
Spróbujemy znaleźć jakieś miejsce. Zostawimy przyczepkę i będziemy sobie zwiedzać. Jesteśmy na Lofotach, na wyspie Vaerøy. Zjechaliśmy na taki tutaj camperplac albo kemping, różnie tu tutaj nazywają. Stoimy w takim miejscu. Tu stoi nasz zestawik. Mamy fajnie, bo mamy przyłącza do prądu, więc się podładujemy też. Ogólnie tam jest port, więc w sumie skręcacie w pierwszą w prawo, drugą w prawo. Jesteście na miejscu. Stoimy z takimi widokami i naprawdę jest rewelacyjnie. Wiadomo, dzisiaj troszeczkę ta pogoda jest gorsza, są chmury, wieje, ale najważniejsze to, że nie pada. No i zostaniemy tutaj na dzień albo dwa. Jeszcze zobaczymy, jak to będziemy planować nasze tutaj zwiedzanie. No i za kemping płacimy 400 koron, ale też nie płaciliśmy, bo dopiero potem jest recepcja otwarta, więc wszystko będziemy Wam tutaj pokazywać. Jeśli byście chcieli też przyjechać przyczepą bądź kamperkiem i zostawić go to na przykład tutaj i zwiedzać w jakiś inny sposób. Więc tak się prezentuje nasz pierwszy dzień na Lofotach. Żona zadowolona?
Boże, spełnienie marzeń.
A mówili, nie jedźcie przyczepą, bo się nie da. No i widzicie,
Wszystko się da.
wszystko się da. Wiadomo, że tam w głąb to by było ciężko przyczepą,
Dlatego się tam nie pchamy.
bo to są wąskie drogi i moglibyśmy trochę się
Zablokować.
dokładnie. No ale tutaj można śmiało zostawić przyczepę. Jeszcze lepiej samym autem. Wtedy pyk, pyk, dróżkami wszędzie można zaparkować. Więc ogólnie jest super i czekamy na słoneczko. I bierzemy się za obiadek po tym rejsie.
Tak, ugotuję wam zupkę.
I coś do zupki naleśniki wam zrobię.
A jak wspominasz rejs?
Rejs? Dobrze, że większość <laughs> rejsu przespałam, bo bujało tak.
Nagrywałem, tylko nie wiem, czy na kamerce będzie widać. No ale dzisiaj to nami podnosiło i rzucało, jak na karuzeli.
No. O tak, jak na karuzeli jest.
Ale już nie zanudzamy Was, idziemy robić obiadek i będziemy potem nagrywać dalszą część naszego tutaj zwiedzania wyspy Vaerøy.
I pokażemy.
I rozpoczynamy drugi dzień tutaj na Lofotach, na wyspie Vaerøy. Wczoraj mieliśmy taki luźniejszy dzień na regenerację i na odpoczynek, a dzisiaj zaczynamy dzień od wycieczki na punkt widokowy i na górę Haen. Idziemy takim tutaj szlakiem, taką ścieżką. Na początku była taka fajna dróżka żwirowata. Tam ogólnie zostawiliśmy auto na parkingu przy tych niebieskich budkach. No a my teraz idziemy właśnie takim tutaj szlakiem. No jest trochę błoto, bo w nocy nam troszeczkę pokropiło. No ale myślę, że jakoś damy radę. Ogólnie musimy wdrapać się tam na szczyt i potem drogą asfaltową tam już w stronę punktu widokowego. To taki mamy plan na ten dzień. Mamy nadzieję, że nas tylko deszcz nie zmoczy, bo ta pogoda taka szybko zmienna. Raz świeci słonko, potem wychodzą chmury, czasem kropi. No ale myślimy, że jakoś damy radę. Także startujemy i będziemy Wam pokazywać, jak ta tutaj droga wygląda. A nasz szlak jest coraz bardziej stromy. Powoli łapiemy zadyszkę, ale jakoś dajemy radę. Michaśka prowadzi jako kozica nasza. Jedynie co to widzicie, że jest błoto, jest ślisko, więc trzeba uważać. No i słychać gdzieś tutaj strumyki, więc może być właśnie ślisko. Ogólnie tam z tego parkingu, jak widzicie, prowadzi ta droga asfaltowa. Tylko że w pewnym momencie, właśnie w tym, zaczyna się tunel, który jest zamknięty, no i nie można nim tutaj podróżować, przechodzić, ani przejeżdżać. Tu jest znak, nie wiem, czy go tak zbliżę, taki żółty, właśnie informujący, że jest zakaz. No a jakbyśmy właśnie tym tunelem mogli przejść, to byłoby dużo szybciej, bo skracamy sobie naprawdę drogę. A my dochodzimy właśnie już do asfaltu, ale jeszcze jak widzicie, można sobie skrócić tędy pod góreczkę i wyjdziemy jeszcze tam wyżej przy następnym zakręcie. Więc zamiast iść tą serpentyną tutaj w lewo, w prawo i tam pod górę, to my przejdziemy sobie tak po skosie tą ścieżką, tym szlakiem i będziemy jeszcze wyżej. I doszliśmy do drogi asfaltowej. Teraz będziemy szli taką właśnie dróżką, tymi zakrętami tam w górę, w górę, w górę.
Można też wybrać drugą opcję, jak tych dwoje tutaj delikwentów schodzi. Można wejść tam do góry, tam widać też ludzi do góry, o tam, tam, tam. I można przejść tą granią tam szczytem i też można dojść do tego punktu widokowego Haen. No ale my wybieramy asfalt. No zobaczcie moje kozice. Padły mi tutaj. Zresztą po mnie też pewnie słychać, że mam zadyszkę. No ale nie będziemy przecież tutaj urządzać rajdów wysokogórskich i pójdziemy właśnie asfaltem. Także chwila odpoczynku i ruszamy dalej. Zeszliśmy z drogi asfaltowej znowu kolejnym skrótem. Idziemy tędy, tędy, tędy. Ale zobaczcie, jakie po drodze mamy piękne widoki. Powolutku dochodzimy do celu. Przed nami ostatnia prosta. Musimy dojść do tego budynku. Za nami widać niezbyt wiele. Jedynie z tej strony takie widoczki. Jedynie co to martwią nas te chmury, które tam widzicie przed nami z tą mgłą. Patrzyłem pogodę przed chwilą, to ma być słonecznie. Więc zobaczymy, może się uda. Jesteśmy już praktycznie na miejscu. Tam jest główne miejsce tego punktu widokowego. Milena poszła na razie sama zobaczyć, jak tam warunki, czy damy radę wyjść z dziećmi, czy każde będzie musiało z nas wyjść pojedynczo. No ale zobaczcie, jak na razie takie mamy piękne widoczki. Szkoda tylko, że te chmury są, bo jakby było słoneczko, to naprawdę byłoby tutaj pięknie, no ale mamy nadzieję, że słoneczko zaraz nam tutaj zrobi spektakl widokowy. Próbuję się przebić, no ale jest takie troszeczkę nieśmiałe. A tam właśnie żonka będzie robić zdjęcie. To jest polska rodzina, która szła granią tam szczytami. No i czekamy, zaraz się wszystkiego dowiemy. I weszliśmy, tylko tu jest takie wejście bezpieczne po schodach i ogrodzone, bo tam jest nad przepaścią. No ale tutaj bardzo bezpiecznie. Dzieciaczki sobie tutaj stoją z tyłu. Zobaczcie, jakie mamy piękne widoki.
A zaraz pójdziemy w tamtym kierunku. I takie mamy super widoki, zobaczcie. No coś pięknego. I zobaczcie, jak nam się w momencie popsuła pogoda. Wszystko się zachmurzyło, nic nie widać i pada deszcz. I musimy teraz przeczekać w takiej tutaj budce, żeby nie zmoknąć. Także przyszliśmy naprawdę w ostatnim momencie, zrobiliśmy zdjęcia i zaczęło padać. Także szczęście naprawdę bardzo duże. No chyba że przeczekamy ten deszcz i wyjdzie jeszcze słoneczko, zobaczymy. Powolutku wracamy już do auta. Jak widzicie, czapki na głowach, bo temperatura spadła po tym deszczu. Ale najważniejsze zdjęcia porobione, filmiki nagrane, więc jesteśmy zadowoleni, że akurat trafiliśmy w ostatnie 5 minut pogody. No i teraz będziemy już wracać do auta. No i prawdopodobnie będziemy kierować się w stronę tutaj już portu z całym naszym zestawem, bo najbliższy prom mamy 22:30 chyba. Dzisiaj będziemy chcieli się załapać na niego, bo następny jest dopiero jutro też o 22, więc musielibyśmy całą dobę czekać na kolejny prom. No a szkoda czasu stać w porcie i nic nie robić, więc wracamy do auta, wracamy na kemping, podpinamy przyczepę i jedziemy do portu. Wróciliśmy już na kemping. Pokażę Wam mniej więcej, jak to tutaj wszystko wygląda. Tutaj można pobrać sobie czystą wodę do picia. I tu są dwa pomieszczenia, w których są sanitariaty. Jak widzicie, są kłódki. Dostajemy kod do wejścia przy zameldowaniu. Tu jest jedno pomieszczenie, w którym jest taki aneksik kuchenny, pralki, suszarki. Tu ktoś sobie pranie zrobił. No i tu mamy toaletę z prysznicem. Tak to wygląda. Drugie pomieszczenie jest identyczne, tylko że nie ma pralek. No i ogólnie tam naprzeciwko jest w tym budynku małym recepcja. No i tak wygląda tutaj, jeśli chodzi o Ten kemping. Tu jeszcze macie zrzut nieczystości, tak zwane latrinę po norwesku. Ja właśnie pobieram wodę, bo zaraz będziemy się pakować i jechać na prom. Z tego co widzieliśmy, stoją 3 auta, no jest szansa, że uda nam się tym dzisiaj o 22 wypłynąć. Także tankuję wodę, żeby mieć świeżutką do picia. A tak z zewnątrz wygląda pomieszczenie tutaj, ten budynek sanitariatów. Miłosz buta wiąże. No a tam są te parcelki, na których właśnie stoimy, jest ich 10. Każde ma przyłącze do prądu, więc wszystko jest w cenie. 400 koron płacimy za dobę. Tak jak mówiłem, tam jest restauracja, a w restauracji jest recepcja. Jest i miśka. Pakuje się mama już? No także my tam powolutku będziemy się spinać. No i ten kawałeczek tutaj. 2 minutki dojedziemy do portu i będziemy tam sobie czekać na prom. Co nie?
Tak.
Jak nogi po wycieczce, bolą czy nie?
Trochę tylko palce.
Od hamowania po tym asfalcie, nie?
Mhm.
Więc tak to wygląda. Polecamy Wam ogólnie wejście na ten punkt widokowy Haena. Zobaczcie, jak ja wyglądam w ogóle w tych czapkach, tym wszystkim. No ale zeszliśmy teraz i widzicie, pogoda się zrobiła, jest cieplutko, nie pada. Więc typowo norweska pogoda. No ale Norwegia z tego słynie, że raz pada, raz świeci słońce. A my idziemy podpinać przyczepę i jedziemy do portu. Dojechaliśmy do portu. Jesteśmy czwarci w kolejce tutaj na pasie do Moskenes. Tak sobie tu będziemy teraz stać. Zobaczcie, jaka nam się pogoda w ogóle zrobiła. Słoneczko i ciepło. Także zupełnie inaczej niż było to na tym punkcie widokowym. Szkoda, że tylko jedno miejsce żeśmy tutaj na Vaerøy zobaczyli, no ale będzie jakaś motywacja, żeby może kiedyś tu wrócić. Żonka tutaj pichci obiad.
Zobaczcie, z jakim widokiem.
Zupa pomidorowa będzie z widokiem, takim widokiem.
Coś wspaniałego.
Mamy 6 godzin oczekiwania na prom. Także no, można się wyspać, pojeść, pograć i co tam kto by chciał jeszcze innego robić.
Nacieszyć się widokami.
Także może jakiś spacerek sobie zrobimy, bo i tak tutaj nic się nie wydarzy i tak pogoda, widzicie, tak jak mówiłem, zrobiła się przepiękna. No i cóż więcej. Oczekujemy na prom do Bodo, do Moskenes. Prom jest 22 chyba 30, jest 16:45, no to mamy kawałek czekania. No ale jesteśmy tacy blisko celu. Zadowolona?
Bardzo.
Szkoda, że takiego słoneczka nie mieliśmy na punkcie widokowym, ale no cóż.
Na górze.
5 minut było, więc myślę, że coś tam się dograło i zdjęcia fajne wyszły. Będziemy potem to oceniać przy obróbkach. No a teraz, jak mówiłem wam, idziemy jeść obiadek. Zobaczcie, ile aut tutaj czeka już w porcie. Wszystkie pasy zajęte, więc dobrze, że przyjechaliśmy tak w miarę wcześnie, bo mogło być ciężko potem dostać się na prom. A tak to mamy jakąś tam pewność, że myślę, że nam się uda popłynąć tym promem o 22. No i dotrzemy dzisiaj do Moskenes.
Idę teraz do rodzinki, może pójdziemy jeszcze na jakiś spacerek, bo mamy 3,5 godzinki jeszcze czekania. No i warto wykorzystać to ostatnie jeszcze chwilę tutaj, żeby coś zobaczyć na wyspie Vaerøy. A tu nasz zestawik stoi. Małe suszenie na barierkach ręczników. Żona sprząta przyczepę w wolnej chwili. I tak wykorzystujemy każdą tutaj chwilę na wszystko, co się da. Czekaliśmy się, mamy godzinę 20:33, więc mamy jeszcze 12 minut. Prom już przypłynął, auta wyjeżdżają. No i zaraz będziemy wjeżdżać i płynąć około godzinki.
Godzinkę, półtorej nawet chyba.
No jakoś tak, do Moskenes. No i potem w Moskenes będziemy szukać już jakiegoś tam miejsca, żeby się dzisiaj przenocować. Planujemy dojechać do miejscowości A na taki parking dość spory, no ale z tego, co tutaj rozmawialiśmy z takim panem z Polski, mówił, że no będzie prawdopodobnie ciężko tam znaleźć miejscówkę, bo jest bardzo duże oblężenie właśnie tam na Lofotach. No ale mamy nadzieję, że jakoś nam się to uda. Zobaczcie jeszcze godzina 22:30, jak wam pokazywałem, jak jest widno. Jakie mieliśmy tutaj widoczki, to już chyba trzeci raz mówię o tych widoczkach, no przepięknie. Przed chwilą była tęcza, dwa razy. Także żegnamy wyspę Vaerøy i płyniemy dalej zwiedzać Lofoty. Zobaczcie, przyczepy zjeżdżają. Trzy przyczepy przypłynęły. Jedna już zjechała wcześniej, teraz zjechała czerwona KB i teraz zjeżdża chyba Fendt, taki starszy.
Czerwona.
Także przyczepami też, jak widzicie, da się tutaj wjechać na wyspę Vaerøy. No i pan tam już macha, żebyśmy powolutku ruszali. Zobaczymy, kogo pierwszego wpuszczą.
Wjeżdżamy do paszczy rekina. Zobaczcie, jak nas beznadziejnie postawili. Przyczepa w dole, samochód do góry. Trochę bez pomyślunku. Marcin rozkłada podpory, żeby tak nie cierpiała. I tyle.
Zamyka się tutaj dziób na statku, jak to Miłosz mówi. I żegnamy wyspę Vaerøy. Będziemy wypływać, wszyscy się zmieścili. Wszystkie auta wjechały. Nasza przyczepa stoi tak trochę kiepsko, jak widzieliście, na takim zboczu, no ale godzinę to myślę, że dopłyniemy.
Paper. Just wait till you met her. And nothing is wrong, but something's so off, and I don't know how to act. I feel like December, and not 'cause of winter. I've done it again. Don't think I can win. What am I up against? I say that
I wyjechaliśmy z promu i jedziemy do miejscowości, która się nazywa jedną literką A, mając nadzieję, że tam znajdziemy miejsce na nocleg.
Nie mamy nadziei, tylko jesteśmy pewni, że tam znajdziemy nocleg. Jedzie za nami też chyba z 5 Polaków swoimi campervanami, więc jedziemy taką bandą dużą. Tam żeśmy się poznali na Vaerøy przy porcie, no i zobaczymy. Także myślę, że całą grupą to coś znajdziemy i ogólnie pozdrawiamy tych Polaków. Także
Jak Marcin mówi, że coś znajdziemy, to tak będzie. Tam jest taki...
zobaczcie ile to jest placu wolnego. No dziś zawsze przykoczujemy.
No właśnie. To drogi takie wąskie tu mają. Ale o tej porze to może nie ma takiego ruchu, nie? Ludzie może śpią. Zobaczcie, jak jest jasno.
Zobaczcie, tu jest plac wolny.
O.
No camping, no ale
Od biedy to zanim się skapną, że tu śpimy, to już będzie rano, to uciekniemy.
przyjedziemy ciemną nocą, o której nie ma. Metro tu mają nawet.
Zobaczcie, jak jest jasno. Jest godzina 11 po północy. 11 minut po północy. To jest niesamowite. To jest nie do uwierzenia.
I dojechaliśmy, proszę Państwa, na parking tutaj w miejscowości A. Zobaczcie. Tak nasz zestawik tutaj stoi. Zajęliśmy całe miejsce parkingowe, więc jest idealnie. Powiem Wam, że miejsc jest sporo pustych, zaraz Wam pokażę. I są większe, są mniejsze. Tutaj są dla osobówek. Zobaczcie, ile to jest wolnego placu. Także to, co tam mówili, że będzie zapełnione, okazało się nieprawdą. Tam w tym czerwonym busiku i w tej przyczepce są właśnie Polacy, których poznaliśmy na Vaerøy. Pozdrawiamy serdecznie. A my tutaj idziemy powolutku spać, bo jest godzina
Pierwsza?
12:52. Także zaraz będzie pierwsza w nocy. Zobaczcie, jak jest widno.
Robi się coraz
Musimy szybko zregenerować siły, bo jutro zaczynamy zwiedzanie Lofotów. Także żegnamy się z wami z tego parkingu i do następnego filmu. A prawdopodobnie to już będzie dzisiaj, także do następnego.
Someone who finds it hard to remember.